Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym haulu z Temu. Paczka już jest, przyszła, nożyczki są, więc zaczynamy. A w tym zakupie jest dla każdego coś dobrego. Jest tu coś dla mnie, dla mojego męża, dla mojego kota. <laughs> Pamiętam. Zaraz zobaczymy. Boże, co to takie wielkie. Paczka w paczce. Nie no, pierwszy raz mi się to zdarzyło. Dobra. <laughs> Ale zaraz, bo w tej paczce coś zostało. No, zostało. Jest. To kupiłam dla siebie. Wiecie co, wypróbowywałam już bardzo wiele różnych rzeczy do kręcenia włosów. I to jest kolejna taka rzecz. Czekajcie, weź, wyjmę tylko jeden. To są takie wałki do nakręcania na włosy. Tu później ma się to jakoś chyba zapiąć. Nie wiem, no oglądałam, widziałam to tak rzeczywiście. Czyli, no teraz Wam tego nie pokażę. Może sobie nakręcę krótki filmik, gdzieś tu Wam pokażę. Zobaczymy. Generalnie bierzemy włosy, pyk, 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 zawijamy, pyk, pyk. No nie wiem, zobaczymy. Takie dosyć sztywne, znaczy może to i dobrze. Nie używałam jeszcze takiego. Sztywne, grube. No to jest grube. Wygląda trochę jak kiełbasa, że takie brązowe. Mogłam wziąć inny kolor. Dobra, nieważne, będzie taki kolor. Mm, powiem Wam, że w sumie okej, że jest właśnie takie sztywne i grube, bo nie powinno się tak niszczyć. Ciekawe, ile wytrzyma, no i w ogóle jaki będzie potem efekt. Przyjemny jest tutaj materiał, mięciusi. I w tym zestawie mamy cztery takie wałeczki. Nawet dostaliśmy, czy ja dostałam jeszcze instrukcję, jak to używać. Okej, dobra. Będziemy próbować. No to cóż, trzeba teraz przeciąć kolejny worek. <laughs> Worek w worku. Nie no, powiem Wam, pierwszy raz mi się zdarzyło, chociaż pewnie to się zdarza. Może zapomnieli zapakować? Nie? Nie wiem. No nic. Okej.
Ok, wszystko jest fajnie. Dobra. Yy, tak, kupiłam sobie, nie po raz pierwszy, bo już po raz trzeci. Fajnie, to jest akurat zestaw po dwie rękawice do wycierania różnych powierzchni. Generalnie tam niby to jest, że do kwiatków. Próbuję się zobaczyć, gdzie to jest zapięcie. Ok. Mamy takie dwie rękawice. Zakładamy sobie. No ja założę sobie jedną. No i wycieramy. I powiem Wam co. Mam już. Najpierw kupiłam sobie. <laughs> Wyglądam jak jakiś fajny potworek, ale tak. Najpierw kupiłam sobie pojedynczą. Nie wiedziałam. Myślałam, że to jest zestaw i że są dwie. Nie były dwie, była tylko jedna. Tak mi się spodobało. To jest takie fajne. Trochę się tutaj sypie, ale to po praniu pierwszym to już się nie będzie sypać. Zresztą naprawdę świetnie zbiera kurz. Bardzo jestem zadowolona. Kupiłam później zestaw podwójny, ale tak pomyślałam sobie, bo mm, wiecie, wytrze się ciach, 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 ciach. Zaraz trzeba uprać, nieraz nie zdążę. No i czasem gdzieś, bądźmy szczerzy, rzucę. Ostatnio to nawet nie wiem, gdzie mam tam tą jedną. Więc kupiłam sobie teraz dwa zestawy po dwie rękawice. Fajne są, wiecie co, tak, dobra, są mięsiste i grube. No tutaj widzicie, coś tam im majta się, nie? No to pff, zaraz zobaczę. Nie, już nawet nie widać, bo to jest świeżutkie, nie? To te takie pierwsze jakieś farfocle opadają, ale one są naprawdę bardzo fajne, miękkie, grube, bardzo przyjemne, grube, świetnie wycierają no różne rzeczy, nie? Generalnie z kurzu, ale no, można by było jeszcze z czegoś tam wymyśleć, zawsze można, do czego to jest. A w razie W jakieś, nie wiem, imprezy czy coś mogą posłużyć za rękawice <laughs> do jakiegoś przebrania. Powiem Wam, kojarzy mi się to troszeczkę z wielkim ptakiem. Fakt, że on był żółty, te akurat są zielone, takie jasne, ale no, <laughs> można by było się przebrać za wielkiego ptaka i tak mieć takie pierze. Okej, co dalej? Jedna rzecz spadła. Dobra, zaraz ją wezmę, bo to jest coś, na co bardzo czekałam. Dlaczego czekałam? Nie wiem, czy zauważyliście. Jeśli nie, to Wam powiem. Jestem leworęczna. To mega utrudnia życie. Naprawdę. Powiem Wam, Naprawdę. Świat jest autentycznie praworęczny. Nie zdajecie sobie z tego sprawy, jeśli jesteście praworęczni, ale jest praworęczny. I tak samo na przykład jest z podkładkami pod myszkę. Ja kupiłam sobie taką, taką trochę, żeby była też śmieszna, nie? Ale co u niej jest najważniejsze? Większość podkładek jest wyprofilowana. Także jak macie prawą rękę, kładziecie sobie rączkę, nie? I to jest taki profil, baba. Kładziecie lewą, nie pasuje, no kurczę. No i co? A tu zobaczyłam, że jest taka bardzo fajna podkładka na Temu, która jest okrągła. Czyli może być i dla praworęcznej osoby, i dla leworęcznej osoby. Bo o ile do myszki się przyzwyczaiłam, to tu jest ciężko. Ciekawe, nie miałam jeszcze podkładki z taką gąbeczką, tego jeszcze nie miałam, to żeby przytrzymać, wiecie, nadgarstek. Ciekawe, no powiem Wam, tak jak biorę sobie, nie, tutaj i kładę tą rękę, nawet wezmę sobie myszkę z tą ręką, no, hmm, to myślę, że zda egzamin. E, oczywiście podoba mi się napis, jak najbardziej. No i podpinamy się do kawy, tak, nie, no świetne. Powiem Wam, super. Zobaczymy jeszcze, jak ta myszka y, będzie się na tym zachowywać, ale myślę, że okej. Tu oczywiście jest taka gumowa warstwa, żeby się nie ślizgało. Jest dosyć gruba, jest dosyć gruba. To jest miękkie, ale bez przesady. Także myślę, że no, da radę. Da radę, już sobie od razu tutaj położę. Hmm. Zaraz Wam powiem. O, ekstra, ekstra. Dobra, fajnie jeździ. Dobra. Dobry zakup. To był dobry zakup, bo wiecie co ostatnio, nie wiem, czy oglądaliście ten duży haul z Temu, który był poprzednio. Nie wszystko było tak jak trzeba. Nie wszystko jest fajne z tego Temu i nie wszystkie rzeczy mi pasują. Nie wszystko jest takie, jak powinno być i to jest największy problem. Ok, mamy tutaj rękawice robocze. Te rękawice są dla mojego męża. Potrzebne mu są czasami do czegoś i tu jest fajnie, bo tu jest sześciopak, więc okej, jest super. Dobra, otworzę, żeby nie było, że jakieś dziurawe na przykład, nie? Trzeba sprawdzić. Normalne rękawice po prostu. Patrzcie, to już są drugie rękawice, nawet prawie na mnie dobre. Chociaż, no wiadomo, trochę za duże, nie? No, to jest dla męża. Okej, będą dobre. Do tego, czego on potrzebuje. Będą jak znalazł. Może nawet ja czasem tego użyję do czegoś. Tylko na pewno nie w domu. Dobra, tam spadło coś. Muszę zanurkować.
Dobra, mamy. A to jest, moi drodzy, kostka. No właściwie kostka, no można powiedzieć, że kostka. Po prostu ładowarka. Tylko że bez kabla, bo nie chciałam z kablem. Mam różne kable. I co mnie, co mnie zachęciło do zakupu tej kostki, tej ładowarki, to to, że tam jest wiele takich, które mają więcej niż jedno wejście. Zobaczcie, tu są dwa wejścia. Jedno to mamy normalne U S B, a drugie to typu C. Są też inne, takie, gdzie mają w ogóle bardzo dużo wejść. Nie potrzebowałam tego, ale takie coś jak najbardziej, bo mm, mam różne rzeczy, które trzeba naładować. Nagle się okazuje, że końcówka niekoniecznie pasuje, nie? Albo na przykład nie chcę ładować czegoś z komputera, bo ma tą samą końcówkę U S B normalną, więc jest do tego taka ładowarka. Mam już jedną taką czarną, ale brakowało mi, więc kupiłam sobie jeszcze jedną. Będzie na zaś. Takich rzeczy, powiem Wam, w domu nigdy za wiele, naprawdę to się bez przerwy przydaje, a szczególnie, że cena spoko, więc dobra, taką większą rzecz wyjmę teraz. To jest rzecz dla mnie i to jest dla miłośników kotów, oczywiście. Cieszę się, chociaż nie spodziewam się nie wiadomo czego. Kupiłam sobie, ej, to jest spoko. Kupiłam sobie taką torbę, zobaczcie. Najważniejszy oczywiście jest napis Mother of Cats. To jest najważniejsze. Chociaż mam jednego kota, nie kilka, może kiedyś dorobię się większej ilości, to chciałam właśnie z takim napisem. Ale o co chodziło? Tak naprawdę chodziło głównie o to, żeby to była jakaś taka torba na zakupy, dosłownie na zakupy. I powiem Wam tak, jest fajnie, jest spora. Co jest dobre, to, że jest ma, jest ma, to, że ma szeroki spód i to jest ekstra, nie? Już wiadomo, bo jak czasem są takie, wiecie, zszyte tak po prostu zwyczajnie, no to nieraz dużo rzeczy się nie mieści. A tu od razu automatycznie możemy to bardziej napchać. No, nie no, powiem Wam, ja jestem mega zadowolona. Są jeszcze e, kieszonki. To jest takie trochę grube płótno. Jest fajnie, bo jest zamek. I to powiem Wam, uwaga, działający zamek. Wow, jest działający zamek. Dobra. I co jeszcze jest fajne? Powiem Wam, tego nie widziałam, tego nie widziałam na zdjęciach. W środku jest jeszcze kieszonka. Ekstra, to w ogóle można wziąć zamiast torebki na zakupy. No, powiem Wam, super, świetnie, nie no, kurczę, i tu, nie no, tego się nie spodziewałam, naprawdę, wzięłam tak, pach, pach, pach.
Chciałam po prostu torbę, nie? W miarę takiej znośnej cenie. I tu jeszcze jest, z przodu jest jeszcze jedna kieszonka. Patrzcie, zapinana na zatrzask. No nie, no. Kurczę, nie, no jestem mega zadowolona do pracy, żeby to tak zabrać coś sobie, nie wiem, książki na przykład, albo coś innego, w ogóle na zakupy. Myślę, że będzie bardzo pojemna. Podam Wam też wymiary, to sobie zobaczycie, jakie są wymiary. Nie, no super. To jest, w tym momencie jestem mega zadowolona i ten zakup już mnie zrobił. Ta torba po prostu zrobiła mi cały zakup. Ta torba, ta podkładka, reszty mogłoby już nie być. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze chwilkę. Dobra, położę sobie tutaj. Mother of Cats. Nie no, świetnie. Ok, następna rzecz. Tu macie, zobaczcie, taki ładny wzorek. Co to jest? A jest to, moi mili, taki organizer. Jak ja po prostu uwielbiam organizery z Temu, co już mogliście usłyszeć, naprawdę, ja jestem tym zachwycona, to to jest taki organizer na karteczki. Często, gęsto trzeba coś zapisać. O, tu nawet mamy z, z zestawem tych karteczek, tu jest mnóstwo jeszcze karteczek. O, zobaczcie, nie no, super. Powiem Wam, ekstra. Już mi się podoba. To jest twarde. Tu od środka, nie wiem, czy to będzie widać, troszkę może widać. To jest takie coś, ale skórka. No wiadomo, że to nie jest skórka, ale to nie jest też tekturka. No, powiem Wam, że to jest fajnie wykończone. Boki, o te, są plastikowe, a to jest z czegoś takiego skóropodobnego. Wiadomo, nie? Kurczę, nie, no. Nie wiem, czy nie kupię sobie więcej. Mogłabym mieć w domu, w pracy, w domu w różnych miejscach. W domu w różnych miejscach. I powiem Wam co. Ja wzięłam sobie oczywiście taki wzór. Tam było mnóstwo różnych wzorów. Były też wzory z kotami, ale już powiedziałam sobie, nie, Monia, masz za dużo tych kotów wszędzie. Już wzięłaś sobie matkę kotów, wzięłaś sobie podkładkę z kotami, niech chociaż to będzie bez kota. No i jest bez kota. Były przeróżne, piękne, naprawdę przepiękne i wzięłam tak na spróbowanie, żeby zobaczyć, jakie to będzie, nie? No i powiem Wam, no ja jestem już zadowolona. Kurczę, świetne, świetne, naprawdę super. Polecam. Y, można sobie kupić na biureczko, nie wiem, w kuchni, przodówce, gdziekolwiek. Wiecie, robimy, nie wiem, spis zakupów, cokolwiek, listę jakąś, zostawiamy miłą karteczkę dla kogoś. Takie różne dziwactwa. Trzeba sobie czasem coś zapisać i mamy już na czym. Będzie ładnie na biurku. Ekstra. Ok, teraz już ostatnia rzecz.
Ale co to jest? Wiecie co? Nie... A, już wiem. Już wiem. Aż żałuję, że nie ma Kromi ze mną. Ale sobie poszła. Nie chcę jej zawracać głowy, bo to jest starszy kot, no nie ma co jej denerwować. Już nie, ona się nie denerwuje, ona jest taka słodka. Kupiłam jej zabawkę. Normalnie kupiłam jej zabawkę. Ona się lubi bawić, mimo że jest stara. Może nie bawi się jakoś nie wiadomo jak, ale to, powiem Wam tak, ja to na razie Wam tylko pokażę. To jest taka kulka. Mm. E, co to było? A, to tylko jakaś taka zaślepka. Dobra. I tutaj jest ogonek do tego. Pewnie da się to kręcić, oczywiście, tak. E, dobra, jak to się uruchamia? Przepraszam, hello. A! Pff. <laughs> Nie, no ślepy człowiek to już. E, tutaj mamy oczywiście widać, gdzie się uru-, jak się, że się uruchamia. Czy to się będzie... Czekajcie, spróbujemy. No i co? Okej, zaświeciło się. Okej, uwaga. No co? O Jezu. Dobra, już wiem, o co kaman. To... Nie wiem. O Boże, gdzie to? Dobra, gdzieś poleciało. Bo to się generalnie rusza. I się rusza. Okej, to się rusza, ucieka. Zaczyna mnie denerwować. Dobra, muszę to wyłączyć, bo to jest tak, że... Boże, gdzie to jest? Dobra. Okej. Okay. Powiem Wam, czy zdało egzamin. Na pewno tutaj gdzieś się to pojawi. Czy kulka zdała egzamin. Ogólnie ona co jakiś czas, z tego co widzę, po prostu sama z siebie się rusza. No ma taki merdający ogonek, no, kolorowy. Kronia bardzo lubi, jak jej coś tam merda. Mam nadzieję, że szary kolor skojarzy jej się z myszką, bo ona już polowała na myszki. No, polowała. Zobaczymy. W każdym razie super. To tym milutkim akcentem kocim i zabawkowym zakończymy nasz dzisiejszy haul. Było mi bardzo miło. Zapraszam Was na inne filmy z mojego kanału. Jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, możecie też skomentować. Żegnam Was bardzo serdecznie, życzę Wam bardzo dużo miłości i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!